Witaj, kochana. Bardzo się cieszę, że się widzimy, że tutaj zaglądnęłaś. Jeżeli nie wiesz, czego do końca możesz się spodziewać po moim fanpage'u Zawsze Zgrabna, zapraszam Cię serdecznie do mojego świata i pozwól, że Ci parę słów powiem o sobie. Nazywam się Patrycja Tłustochowicz, jestem psychodietetykiem z ponad 10-letnim doświadczeniem. Pomogłam już ponad 1000 kobiet odzyskać lepsze samopoczucie, wiarę w siebie, odzyskać zdrową i zgrabną sylwetkę bez diet i bez katorżniczych ćwiczeń i bez żadnych magicznych suplementów. Sama doskonale wiem, jak to jest mieć nadmierne kilogramy. Kiedyś ważyłam blisko 100 kg, miałam nieprawidłową relację z jedzeniem. Wiem doskonale, jak to jest podejmować kolejne próby, kolejne zmagania, być na jednej, drugiej, piątej, dziesiątej diecie i wciąż nie uzyskiwać wymarzonego efektu i upragnionego rezultatu. Wiem, jak to jest być zmęczoną dietami, sfrustrowaną, zniechęconą i cały czas nieszczęśliwą. Nie jestem tylko teoretykiem, jestem praktykiem. Z ponad 10-letnim doświadczeniem w pracy jako psychodietetyk i 20-letnim doświadczeniem w pracy z ludźmi. Zapraszam Cię serdecznie do tego, aby zaglądnąć na moją stronę zawszezgrabna.pl i pobrać e-book, w którym dzielę się sprawdzonymi sposobami, już uchylam rąbka tajemnicy i daję Ci konkretne narzędzia, z których możesz skorzystać, by stać się lepszą wersją siebie i być już zawsze zgrabną bez diety, bo moją misją jest uwolnienie jak największej ilości kobiet od diet, aby były takie, jakie chcą, z przyjemnością i bez wyrzutów sumienia. Wejdź na stronę zawszezgrabna.pl, pobierz e-book i zobacz, czy to jest droga dla Ciebie. Jeżeli tak, jestem do Twojej dyspozycji. Link znajdziesz także w bio www.zawszezgrabna.pl i życzę Ci wszystkiego, czego zapragniesz, spełnienia marzeń. Ale pamiętaj, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia, zatem zacznij wyciągać rękę po nie. Pierwszym krokiem, pierwszym wyciągnięciem może być pobranie mojego e-booka. Pięknego dnia, do zobaczenia, mam nadzieję, niebawem.